Witam wszystkich serdecznie, Marta Waliczek po walce.
Cześć, witam.
Marta, pierwsze takie pytanie bardzo podstawowe. Co nie zagrało? Dlatego, że ta pierwsza runda świetna w twoim wykonaniu, końcówka to w ogóle wydaje się, że chyba zabrakło tylko czasu. Co się stało w tej drugiej rundzie?
Do drugiej rundy weszłam bardzo pewnie, z tym samym założeniem co do pierwszej, bo plan działał. Moje uderzenia, moja taktyka działała sprawnie. No, głupi błąd, który powinnam już dawno temu e, wykorzenić, wyrzucić z głowy, z jakichś tam nawyków. Poczułam w pierwszej rundzie, mm, że mogę skończyć tę walkę przed czasem. W drugiej, jak zaczęły ciosy wchodzić, widziałam, że z głowy, z czoła Sary zaczyna spływać krew. Ona zaczyna tracić może nie tyle świadomość, co ten wzrok robi się taki błędny, słabszy. Moje ciosy zaczynają dochodzić i pewna tego, że skończę, mogę skończyć walkę w parterze, dałam się wciągnąć w nie, nie swoją płaszczyznę. I zamiast słuchać narożnika, żeby wstawać, to tak jak mówię, mój chory upór wziął górę. Tak jak mówię, no tego na tym poziomie niestety zawodnicy klasy takie jak Sara czy U F C światowej, po prostu tych błędów się nie wybacza.
Jasne. Zapytam o tą sytuację w pierwszej rundzie, dlatego że bardzo mocne trafienie, poszłaś od razu w stójce, potem parter, rozbijałaś swoją rywalkę. Czego tam zabrakło? Czy to może, nie wiem, celność w tych ciosach, dlatego że widziałem potem na powtórkach, że Sara dużo tych ciosów gdzieś blokowała, albo choćby ruchem głowy w parterze, e, że unikała tych ciosów w każdym razie. Ale no to chyba chodziło głównie o czas, dlatego że bardzo mocno podłączałaś rywalkę.
Dużo ciosów blokowała głową, tak. <laughs> Żart.
Znaczy, w sensie o kiwkach mówię, aha, to powiedziałem, że głową, tak?
<laughs> Nie, nie, nie wiem, śmieję się. Nie, ja mówię, że głową.
Okej. A, dobra, dobra, bo myślałem, że ja się przejęzyczyłem.
<laughs> Inaczej by tego rozcięć nie było.
<laughs> Dobra, dobra.
<laughs> Nie, dobra, już żarty na bok. E, e, tak, ale to mówię, to wynika z tego, że to nie są, to nie jest zawodniczka z przypadku i, i chodzi na nogach i rusza się. Wchodziły moje ciosy. E, Sara jest bardzo odporna, jeśli chodzi, bo te ciosy, już wcześniej wspominałam, że one nie są delikatne, to nie jest macanie, głaskanie, tylko to są naprawdę mocne strzały, czy wchodzą na głowę, czy na żebra, czy na wątrobę, kopnięcia. Sara przyznała, że kolana bardzo mocno odczuła. No czego mogło braknąć? No w tym przypadku czasu, tak. No bo to był moment, kiedy widziałam, że Sarze zaczynało już sił brakować. Gdzieś tam no te uderzenia już były na tyle mocne i tyle konsekwentne, że tam dosłownie parę sekund brakło, żeby sędzia już chciał przerwać tą walkę.
Widzieliśmy tutaj przed chwilą Sarę, no i wydaje mi się, że jeżeli ktoś nie ogląda gali i by postawił was obok siebie, to by nie powiedział, że koniecznie to ty przegrałaś. Czy w ogóle y, cokolwiek ci dolega, jakby to powiedzieć, po tym pojedynku, dlatego że poza kilkoma zadrapaniami na twarzy, no to tutaj nie widziałem, aby ani żebyś kulała, ani nic, także jak to u ciebie wygląda?
Ja też jestem odporna na ból, <laughs> nie lubię dawać się trafiać, a poza tym obiecałam rodzinie i najbliższym, że wrócę cała i zdrowa, a że lubię dotrzymywać danego słowa, więc no, czy wygrana, czy przegrana, wracam do najbliższych, do ukochanych i, i cieszymy się dalej sobą w pełnym zdrowiu. Mogę wracać na treningi, jest dużo pracy, bo moi koledzy i koleżanki też się przygotowują do walk, więc jest co robić, nie ma co, co siedzieć.
W związku z tym, kiedy ty byś chciała wrócić do oktagonu?
Mm, Zależy, co, co czas pokaże, co, jak się podobała moja dzisiejsza walka, mój dzisiejszy występ. Y, Jeżeli organizacja miałaby jakieś e, propozycje dla mnie, no to jestem, to możemy rozmawiać.
Okej. Dobra, Marta, wielkie e, walki można powiedzieć dla Berserkers Team Bielsko-Biała, dlatego że za miesiąc Rafał Haretyk na K S W, także śledźcie. Dziękuję Ci bardzo za wywiad, no i powodzenia w kolejnych walkach.
Ja też dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję.
Dzięki.